Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Świątniki Górne. Jako burmistrz miasta i gminy Świątniki Górne jestem zobowiązana przekazać informacje, które dotyczą w tym momencie tej sytuacji, w której znaleźliśmy się. Ja jako burmistrz, a Państwo jako mieszkańcy tej gminy. Szanowni Państwo, chciałam prosić Was o to, aby w tych trudnych dniach dla nas wszystkich każdy zastanowił się nad tym, jak pomóc. Fala hejtu, która w tym momencie wypływa w internecie, jest zatrważająca. Szanowni Państwo, proszę o spokój, cierpliwość, o zrozumienie. Ta sytuacja jest trudna dla nas wszystkich. Jeszcze raz z tego miejsca proszę o to, jeżeli ktoś nie chce pomagać, nie musi. Ja sobie radzę. Natomiast bardzo proszę o to, żeby nie przeszkadzać. Zadawane są teraz do mnie pytania. Ja nie mam możliwości odpowiedzi. Będzie to w terminie 14-dniowym. Natomiast te pytania są kierowane nie do mnie. Rząd właśnie dzisiaj ustalił, jak będziemy wspierać przedsiębiorców i tego będę się trzymać. Będę wspierać przedsiębiorców zawsze i o każdej porze, ale najważniejsze w tym momencie jest dla mnie życie mieszkańców miasta i gminy Świątniki Górne. I o to w tym momencie walczę, kontaktując się stale z wojewodą, starostą oraz służbami sanepidu. Proszę Państwa, burmistrz ma dzisiaj inną rolę. Burmistrz wykonuje polecenia, które wypływają z góry, czyli z rządu, od wojewody. Bardzo dziękuję tutaj wszystkim służbom, które wspierają samorządy w tak trudnym czasie. Korzystając z tej okazji, chciałam się spotkać z Wami, seniorzy. Bardzo głęboko w sercu jest dla mnie dobroć Wasza. Jesteście osobami, które przeżyły już wiele lat. Wasze doświadczenie i cierpienie, którego doświadczacie, jest bardzo ważne w tym momencie. Szanowni Państwo, seniorzy, dziękuję za to, że zostaliście, że jesteście w domach. Wspierajcie się wzajemnie, dzwońcie do siebie, nie możecie wychodzić z domów. Proszę o pozostanie w domach i to umożliwi, że epidemia będzie się mniej rozprzestrzeniać. Bardzo Was o to proszę i dziękuję już teraz. Mamy coraz mniej mieszkańców na terenie. Potrafimy zachować to, o co nas prosi minister zdrowia. Tylko tak, szanowni Państwo, mogę Wam pomóc. Prosząc o zachowanie higieny, o pozostanie w domu.
Młodzieży droga, czas wiosny jest trudny dla Was. Siedzimy w domach, bawimy się, gramy, a też uczymy się. Uczenie zdalne, nowe wyzwanie dla nas jako samorządów, nowe wyzwanie dla dyrektorów, nowe wyzwanie dla nauczycieli, uczniów i rodziców. Jest to dla nas trudny okres. Szanowni Państwo, bądźmy życzliwi dla siebie. Naprawdę szanujmy się w tych trudnych czasach, nie krytykujmy. To jest wszystko nowe. Nie wiem, jak długo będziemy zdalnie się uczyć. Mam nadzieję, że dyrektorzy są odpowiedzialni. Spowoduje to w tym momencie, że rodzice może mniej będą musieli poświęcać czasu dla swoich dzieci przy odrabianiu lekcji, gdyż zostały obniżone podziały godzin. Podstawa programowa będzie realizowana zgodnie z planem. Jest to trudny okres. Dzieciaki siedzące w domu, nerwowa sytuacja. Kochajmy się, korzystajmy z tego czasu dla rodziny. Jest to najpiękniejszy, można powiedzieć, czas, który można spędzić, ale w tak trudnym okresie staje się aż niemożliwe, że nie potrafimy ze sobą w domach rozmawiać. Proszę Was o cierpliwość, zrozumienie. To kiedyś ustąpi. Epidemia nie będzie trwać wiecznie. Może, jak wspomina minister zdrowia, będzie to jeszcze kilka tygodni. Bardzo Was o to proszę, bądźcie odpowiedzialni. Zostańcie w domach, szanujcie, kochajcie się wzajemnie. Naprawdę pomagajcie młodzieży, pomagajcie dzieciom. Szanowni Państwo, jako burmistrz miasta i gminy mówię tu do Was wszystkich z pełną odpowiedzialnością. Naprawdę wszystko wykonujemy to, co trzeba, zgodnie z rozporządzeniami. Dziękuję tutaj z tego miejsca wszystkim nauczycielom, rodzicom, dyrektorom, a też chcę podziękować urzędnikom. My też mamy rodziny swoje, jesteśmy codziennie w pracy. Wiadomo, niektórzy są na urlopach, mają swoje potrzeby, mają opiekę nad dziećmi, ale jesteśmy tutaj dzień w dzień dla Was, szanowni Państwo. Ja nie boję się, przychodzę co dzień, bo to jest odpowiedzialność, która przyszło mi spełniać w tak trudnym okresie. Żaden burmistrz nigdy nie doświadczył tego, czego my doświadczamy jako wójtowie, burmistrzowie. To jest coś nowego i nikt nie ma prawa oceniać mnie w tym momencie, czy ja dobrze realizuję, czy źle. Nie można mnie porównać do zarządzania z innym burmistrzem. Jest to nowy czas dla mnie, bardzo trudny i wykonuję swoje obowiązki z szacunkiem dla mieszkańców miasta i gminy, biorąc pod uwagę zdrowie i życie, bo to jest najcenniejszy dar. Szanowni Państwo, dbajcie o siebie, o swoich bliskich, o seniorów, o dzieci. Dbajcie o to, że jak przyjdzie ta wiosna nasza, czyli minie epidemia, żebyśmy umieli cieszyć się właśnie nową rzeczywistością. O to Was dzisiaj proszę. Do zobaczenia. Myślę, że spotkamy się w lepszych okolicznościach. Wszystkiego dobrego. Życzę dużo zdrowia.